Witam Was wszystkich na pasiece w Beskidzie Niskim. Dzisiaj w Beskidzie Niskim pierwszy taki dzień, no może drugi, w którym spadł śnieg. Temperaturę mamy poniżej zera, około -1 w tym momencie, także może przez chwilę się nawet ten śnieg utrzyma. A ja tutaj właśnie sobie przyszedłem na pasiekę, zobaczyć, co tutaj słychać. Teraz na pasiece już tak często się nie pojawiam, bo po prostu nie ma co robić na pasiece. Zima, zimowla, pszczoły zimują, więc od czasu do czasu tylko sobie przejdę, zobaczę, czy wszystko jest ok, czy nic tutaj z ulami się złego nie dzieje. Ostatnio tu jakieś pozostałości chleba znalazłem, jakaś pewnie kuna albo łasica. Tu sobie ten chleb właśnie przyniosła, ale do ulów nie zauważyłem, żeby coś się dobierało, więc jest ok. Filmy się teraz no, dużo rzadziej pojawiają, no bo po prostu nie ma co robić na pasiece. Trzeba dać w spokoju pszczołom przezimować. Z takich rzeczy, co ostatnio zrobiłem, to do tych dwóch uli, do tego i do tego, do tych uli, gdzie mam te powałki takie plastikowe, przeźroczyste. Dodałem sobie te filcowe maty na górę. One podobno przepuszczają powietrze, także jakieś powietrze pszczoły będą tamtędy będzie się przedostawało do ula, a myślę, że teraz jak przyjdą mrozy, bo przez następne kilka dni ta temperatura ma być właśnie koło zera, minus kilka w nocy, tak żeby ten ul trochę od góry docieplić, bo te powałki są właśnie takie z pleksy i są bardzo, bardzo cienkie, a w tych innych ulach no te powałki styrodurowe są po prostu grubsze, więc chciałem, żeby te pszczoły miały mniej więcej takie same warunki. Tutaj jak zaglądnąłem do tych właśnie uli z tymi powałkami przeźroczystymi, tak też z ciekawości popatrzyłem, co tam u pszczół słychać. I szczerze wam powiem, no nie widać pszczół od góry. Mam nadzieję, że one tam są, ale myślę, że one po prostu są na dole. Jest początek zimy, końcówka jesieni w sumie. A zaraz będzie początek zimy, no i one mają zapakowane pokarmem całe ramki i one zawsze wiążą się na początku zimy u dołu i z biegiem czasu, z biegiem zbliżania się do wiosny przesuwa się kłąb właśnie od dołu do góry, zażywając pokarm. Więc myślę, jeśli te pszczoły są, No to myślę, że to jest dobry znak taki, że zostały odpowiednio nakarmione i odpowiednio ten pokarm sobie w gniazdach poukładały. Także myślę, że pokarm jest. No, trochę mnie niepokoją te doniesienia innych pszczelarzy, także pszczelarzy tam wypowiadających się w internecie, że zdarza się, że zostają puste ule w zimie, po prostu pszczoły znikają. Ma to związek z różnego rodzaju chorobami, no głównie z za źle wyleczoną warrozą po prostu. Pszczoły mają taki mechanizm obronny, że jeśli pszczoła czuje, że umiera, to po prostu jeśli temperatura pozwala, to wylatuje z ula i jeśli to porażenie jesienią było bardzo duże, może się okazać, że w trakcie zimowli w ulu no nie zostanie już żadna pszczoła lub na wiosnę jest ich po prostu garstka, która uniemożliwia takiej rodzinie przeżycie. No zobaczymy, jak to u mnie będzie. Jak na razie, tak wam mówię, nie chcę pszczołom przeszkadzać, także nie wiem, co w tych ulach się dzieje. Jakieś 2, 3 tygodnie temu był taki ciepły dzień, temperatura wzrosła powyżej 10 stopni. No to pszczoły widziałem, że wychodziły z uli, także w ulach wtedy jeszcze były, mam nadzieję, że nadal są. Tutaj też mają pod tym lasem, widać właśnie po śniegu, jak tutaj na polu śnieg jest, a tu blisko lasu już śniegu nie ma, jednak od tego lasu, od lasu po prostu jest cieplej, więc myślę, że w zimę, w czasie zimowli dla pszczół w jakichś bardzo mocnych mrozach jest to umiejscowienie pasieki okej, chociaż prawdopodobnie nie ma to większego znaczenia, no ale to tak bardziej pewnie dla mojego dobrego samopoczucia, że pszczoły mają trochę cieplej przy tym lesie. No na pewno też są osłonięte od wiatru, więc pod tym względem na pewno też jest lepiej, bo po prostu tutaj od tego lasu tak nie wieje, a tutaj u nas w Beskidzie Niskim no czasem potrafi porządnie wiać. Więc tak, taki krótki filmik. Dawno nic nie nagrywałem na kanał, więc myślę sobie, że dzisiaj właśnie taki krótki filmik nagram. Mamy dzisiaj, bo nie wiem, czy to mówiłem, 10 grudnia, wtorek, godzinę 15, godzinę 15:15. No już się powoli robi ciemno.
Więc tak ten grudzień jest, święta niedługo. Także mam taką nadzieję, że może trochę więcej tego śniegu napada i będzie na święta biało, bo już dawno w czasie świąt właśnie śniegu przeważnie przez ostatnie lata tego śniegu nie było. Przed świętami trochę posypało, po świętach czasem sypało, ale na święta tego śniegu przeważnie nie było. Ja też już rozpocząłem sezon narciarski w zeszłym tygodniu. Byliśmy właśnie na nartach. Pierwszy stok, który się tutaj w okolicy otworzył, to stok w Tyliczu koło Krynicy. I tak, sezon rozpoczęty. Trochę żeśmy pojeździli, więc niech to będzie dobry prognostyk na tą zimę. I co? No pszczoły niech w spokoju zimują i aby wszystkie dotrwały do wiosny i na wiosnę zaczęły swoją pracę zdrowe i silne rodzinki. Tymczasem jeszcze się tak zastanawiam, co chciałem powiedzieć, no ale chyba wszystko powiedziane. Ule wyglądają w ten sposób. No, oczywiście tu się nic nie dzieje, nic nie widać, bo ciemno, jakiś tam osyp w tych ulach takich z tymi wylotkami można tam w środku dostrzec, no ale to normalne, że część pszczół w czasie zimowli po prostu się osypuje na dennicę. Tak to już jest. Tutaj zresztą podobnie. Jak mówię, jak było te 2 czy 3 tygodnie takie ciepłych kilka dni, to pszczoły po prostu wysprzątały sobie i ten cały osyp wyniosły. Tutaj jakaś martwa pszczoła. To też czasem często ptaki, sikorki właśnie wybierają właśnie te osypane pszczoły z uli i przeszkadzają trochę pszczołom, no ale na to akurat nic nie poradzi, tutaj blisko lasu, więc sikorek nie odstraszy. Także z tym pszczoły sobie muszą poradzić. Na szczęście żaden dzięcioł mi się tutaj do uli nie dobrał, bo też widziałem gdzieś filmiki w internecie, że potrafią dzięcioły robić dziury w tych styrodurowych ulach. U mnie jakąś dziurę taką coś tutaj zaczęło robić, no ale to już w tamtym roku trochę oskubało i zostawiło. No od tamtej pory jest spokój z dzięciołami, innymi ptakami, które mogłyby niszczyć ule. Okej. Chyba wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć, powiedziałem. Także trzymajcie się. Do następnego filmu. Cześć.